Konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Konfederacja Wolność i Niepodległość. Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj dzisiaj nieprzypadkowo pod biurami poselskimi posłów Platformy Obywatelskiej z jednego powodu. Przede wszystkim dlatego, że wzywamy Platformę Obywatelską do tego, by nie zapraszała i przestała traktować poważnie niepoważnego człowieka, jakim jest Lech Wałęsa. Człowiek, który był po prostu kapusiem w okresie P R L u. Dzisiaj nie ma prawa wyzywać ludzi zasłużonych, takich jak Kornel Morawiecki, od zdrajców. Nie ma prawa takich rzeczy mówić w przestrzeni publicznej. To jest pierwsza rzecz. I wzywamy do tego posłów Platformy Obywatelskiej, zwłaszcza pana Roberta Tyszkiewicza, który był zaangażowany w działalność przecież opozycyjną w latach osiemdziesiątych. I sądzimy, że wszyscy ci, którzy walczyli czy w jakiś sposób działali przeciwko komunizmowi, powinni szczególnie dzisiaj być wrażliwi na takie teksty, jakie puszcza Lech Wałęsa. A drugi powód, dla którego dzisiaj się tutaj zgromadziliśmy, no to jest konieczność odpowiedzenia na to, co było mówione o Konfederacji w ten weekend, bo przypomnę, że zarówno pan premier Jarosław Kaczyński, jak i pan Grzegorz Schetyna odnosili się do kampanii wyborczej Konfederacji, co zresztą nie jest dziwne, dlatego że najbardziej realny sondaż, jaki mamy w przedwyborczy, czyli siedem procent dla Konfederacji w wczorajszych prawyborach w Wieruszowie, pokazuje, że będziemy w Sejmie i będziemy mieli w tym Sejmie dwudziestu, trzydziestu, kilkudziesięciu posłów. To jest minimum, o które się dzisiaj bijemy. I tak jak powiedziałem, ta Polska w pigułce, czyli Wieruszów wczoraj z siedmioprocentowym poparciem, bardzo ładnie to pokazał. Natomiast w związku z tym, że pan Grzegorz Schetyna wezwał wczoraj wszystkie ugrupowania opozycyjne, w tym wezwał Konfederację do tego, żeby zadeklarowała, że nie wejdzie w sojusz z PiS-em, ja odpowiadam następująco. Konfederacja wejdzie w koalicję z tymi, którzy spełnią dwa postulaty. Pierwsze, program Konfederacji zostanie zrealizowany i to program gospodarczy, ale i program światopoglądowy, czyli w największym skrócie nowoczesne państwo i tradycyjne wartości. A po drugie, z tymi, którzy wreszcie rozliczą afery, zwłaszcza afery Platformy Obywatelskiej, którzy posadzą aferałów do więzienia, ale i oczywiście w tej kadencji mieliśmy do czynienia, mamy już do czynienia z szeregiem nierozliczonych afer. Więc, e, szanowni Państwo, to jest nasza oferta koalicyjna wobec wszystkich ugrupowań. Realizacja programu e, Konfederacji po pierwsze, a po drugie rozliczenie afer, bo niestety, e, czy to jest władza PiSu, czy Platformy, no okazuje się, że ruszacie naszych, my nie ruszamy waszych, tak to obowiązuje ta zasada pomiędzy tymi partiami, które teoretycznie tak bardzo się między sobą spierają. To tyle, jeśli chodzi o treść naszego dzisiejszego przesłania, natomiast powtórzę jeszcze raz, że e, oczekujemy zdecydowanej reakcji, e, między innymi od posła Tyszkiewicza, na wczorajsze haniebne słowa e, Lecha Wałęsy i oczekujemy, że Platforma Obywatelska, która jako, czy Koalicja Obywatelska jako jedno z ostatnich środowisk w ogóle traktuje poważnie Lecha Wałęsę w kraju, żeby tego zaprzestali. Przestańcie promować tego człowieka, który już dawno przestał być poważny.
No, czy będziecie też, nie wiem, jakieś inne kroki podejmować, jeśli chodzi o te słowa, które wczoraj padły na tej konwencji, czy to tylko jest apel do tutaj posła Tyszkiewicza?
Ja myślę, że ci wszyscy, którzy dzisiaj działają w Platformie Obywatelskiej, a mają za sobą, jak poseł Tyszkiewicz właśnie kartę opozycyjną, powinni dzisiaj naciskać na, na to, co dzieje się w województwie pomorskim, na sytuację, że tam Lech Wałęsa jest uhonorowany swoim imieniem, lotnisko ma nadane, tak? Uważamy, że powinno to zostać zmienione i uważamy, że dobrym zadośćuczynieniem było, gdyby to właśnie Platforma Obywatelska wyszła z inicjatywą, żeby odebrać lotnisku w Gdańsku imię Lecha Wałęsy. Tak, bardzo proszę.
Nie? Mhm. To się tutaj ustawimy. Panie pośle, wspominał tutaj pan o, o, tej, o tym programie, żeby, że pan wejdzie w koalicję z tymi, którzy spełnią ten program wyborczy. Jaki jest państwa program wyborczy? Jaki jest pomysł na Polskę?
Nasz program wyborczy to jest nowoczesne, silne państwo i tradycyjne wartości. Nowoczesne państwo rozumiane jako odbiurokratyzowanie, zmniejszenie liczby urzędników, uproszczenie podatków, wprowadzenie ulg podatkowych, największej ulgi podatkowej, to co mówimy o tysiąc plus, czyli likwidacja P I T u i dobrowolny ZUS, zwłaszcza dla tych, którzy wchodzą dopiero na rynek pracy, czy to pracowników, czy przedsiębiorców, żeby po prostu więcej pieniędzy zostawało w kieszeniach. To jeśli chodzi o nowoczesne państwo, a jeśli chodzi o tradycyjne wartości, to trzeba po prostu dzisiaj obronić rodzinę i zatrzymać marsz L G B T, ale nie słowami jak Jarosław Kaczyński, tylko konkretnymi krokami, na przykład poprzez obcięcie finansowania tak zwanych gender studies na uczelniach.
To jest ta piątka wyborcza, tak? Piątka programowa.
Piątka Konfederacji, która zawiera się właśnie w hasłach powszechnej ulgi podatkowej tysiąc plus, która zawiera się w haśle bezpieczeństwa państwa, zawiera się w haśle zdrowego życia, zawiera się w tym, żeby państwo było również miało sprawiedliwe i szybkie sądownictwo. Mówimy o tym, że dziewięćdziesiąt procent spraw w Polsce można załatwić w miesiąc, rozprawy sądowe. To jest do zrobienia. Tylko trzeba wreszcie pokonać morze słów i przejść do konkretnych czynów i my mamy na to program.
Zdrowe życie, czyli w jaki sposób?
Zdrowe życie, proszę Państwa, to przede wszystkim obrona polskiego rolnictwa, które produkuje zdrowo. Tylko problem pojawia się w tym momencie, kiedy globalne koncerny próbują nam przejmować. Rolnik dostaje grosze za swoje produkty, a w przetwórstwie jest topionych mnóstwo pieniędzy i potem w handlu. Chcemy uproszczenia, chcemy, żeby rolnik bezpośrednio mógł sprzedawać swoje produkty rolne, zwłaszcza najbliższemu otoczeniu. Chcemy przede wszystkim zadbać o polskiego rolnika, który musi mieć uczciwe warunki konkurencji, a nie takie, że dopłaty są nierówne na terenie Unii Europejskiej, a polskie rolnictwo i polski rynek jest zalewany e, przez produkty z Ukrainy.
A jak zreformować to sądownictwo?
Sądownictwo trzeba prowadzić to, co nazywamy parametryzacją sądów. Sędziowie muszą odpowiadać za to, żeby proces był szybko, skutecznie. Muszą dostać więcej asystentów po to, żeby nie musieli zajmować się głupotami, ale też sądy muszą zacząć działać w tempie ekspresowym. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Proszę Państwa, po co nam e, wielotygodniowe odstępy między rozprawami? Powinny być z dnia na dzień. Są kurierzy, są maile, są dzisiaj telefony komórkowe. Nie musimy czekać miesiącami na to, co dzieje się w sądach, że rozprawy trwają po wiele lat. To jest do zrobienia, tylko trzeba nie zmian kadrowych, jak robi dzisiaj PiS i o, co, i o czym krzyczy Platforma, tylko zmian systemowych, zmian systemu pracy sądów.
Panie pośle, w jaki wynik wyborczy państwo celują?
Bijemy się i cały czas to podkreślamy, że chcemy być języczkiem uwagi, chcemy mieć trzecie miejsce w tych wyborach i chcemy pokonać nie tylko P S L, ale chcemy też wyprzedzić Lewicę. Uważam, że to jest możliwe, ponieważ wybór jest bardzo prosty. Albo kontynuacja tego, co było przez trzydzieści lat, PiS, P O, S L D, P S L, albo Konfederacja. I myślę, że wielu Polaków właśnie na Konfederację czeka.
Czyli ile mandatów?
Kilkadziesiąt mandatów. Myślę, że czterdzieści pięćdziesiąt mandatów to jest to, co by nas, co, co oczywiście nas nie satysfakcjonuje, bo chcielibyśmy rządzić i uważamy, że e, potrzebny jest rząd Konfederacji, ale uważamy, że to, co jest możliwe do zdobycia, to kilkadziesiąt mandatów w tych wyborach.
A rządzić z PiS-em wchodzi w grę?
Jeśli, jeśli PiS będzie realizował nasz program, jeśli zdecyduje się posadzić wreszcie aferzystów, zarówno platformerskich, jak i swoich, no to wtedy możemy rozpocząć dyskusję.
Koalicja? Tu program troszkę się różni. tysiąc złotych ulgi podatkowej.
Jeśli program się różni, no my przede wszystkim stawiamy te punkty programowe i to będzie dla nas jakby warunek, podstawowy warunek sine qua non. Także nie ustępujemy, nie idziemy do, do parlamentu po stołki, idziemy po to, żeby zrealizować konkretne rzeczy. E, czy to w koalicji, czy to w opozycji. Jeśli trzeba, to będziemy w opozycji i będziemy w tej opozycji dążyli do realizacji właśnie tego programu, który zaprezentowaliśmy.
To jak pan odniesie się do apelu Schetyny? Taka mobilizacja, pełna mobilizacja opozycji.
Dzisiaj do apelu Schetyny odnoszę się w ten sposób, że, e, że Konfederacja staje naprzeciwko całej sceny politycznej i mówimy, że Państwu już dziękujemy. Państwu już dziękujemy, czy jesteście z PiSu, czy z Platformy, bo zajmujecie się tylko sobą, a nie zajmujecie się Polską.
Panie pośle, jakie plany na ostatni weekend, tydzień kampanijny?
Ostatni tydzień kampanijny jest bardzo intensywny. Codziennie konferencja prasowa tutaj w Białymstoku, czy w ogóle w województwie podlaskim. Jeszcze ostatnie spotkania w terenie. Też jako lider ogólnopolski będę często występował w mediach centralnych, na przykład dzisiaj o osiemnastej w, w R M F-ie i no, też dużo tych obowiązków na poziomie centralnym. No i walczymy o to, żeby uzyskać jak najlepszy wynik, ponieważ Polska zasługuje na rzeczywistą zmianę, na Konfederację.
W terenie, czyli z wyborcami, rozumiem.
Z wyborcami. E, jutro Supraśl, Mońki, e, także będziemy kontynuować ten cykl, który zaczęliśmy już kilka tygodni temu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.